Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jaki wybrać najlepszy manager pobierania plików, czyli inaczej zwany akcelerator pobierania plików z internetu. Zapraszam do tego filmu. Na samym początku musicie wiedzieć, że tych akceleratorów pobierania plików z internetu jest dużo. Tych programów jest naprawdę dużo i nie będę przedstawiał Wam wszystkich w jakiejś kolejności. Powiem Wam, że jeden spośród wszystkich, jakie znane są mi akceleratory do pobierania plików z sieci, jeden z nich naprawdę jest dużo lepszy niż wszystkie pozostałe. Wszystkie pozostałe moim zdaniem są daleko, daleko w dalszej kolejce. Natomiast trzeba wymienić te najbardziej popularne, a w zasadzie te, które można by określić jako najlepsze. Ale pamiętajcie, każdy z Was może mieć jakiś własny ulubiony manager do pobierania plików, który może mieć jakieś opcje bardziej Wam odpowiadające. Mimo wszystko myślę, że ten, który określę jako najlepszy, będzie dla większości z Was także najlepszym wyborem. Jeszcze zanim przejdziemy do faktycznego omawiania akceleratorów pobierania, warto powiedzieć Wam, że przetestowałem około sześćdziesięciu programów tego typu. Nawet takie małe, powiedzmy sobie, badziewne trochę programy też pobierałem i też je sprawdzałem, jak one działają, dlatego aby mieć wiarygodność. Oczywiście nie sprawdzałem zaraz przed tym filmem, tylko na przestrzeni wielu lat korzystałem z wielu różnych urządzeń tego typu. I bardzo ważna wzmianka, o tym trzeba też powiedzieć na samym początku, a mianowicie jeżeli pobieracie pliki sporadycznie, czyli bardzo rzadko pobieracie jakieś pliki z internetu, te pliki są bardzo małe, czyli kilkadziesiąt megabajtów, czy tam nawet kilkaset megabajtów, tam do około gigabajta, czy nawet półtora gigabajta, jeżeli to są pojedyncze pliki i sporadycznie, to Wam nie jest potrzebny żaden akcelerator pobierania plików. Dlatego, że jeżeli korzystacie z desktop, czyli przeglądarki internetowej, każda przeglądarka z tych przynajmniej najbardziej popularnych, czyli Firefox czy Chrome, ma w sobie wbudowany akcelerator pobierania plików. Czyli jak plik Wam się przerwie, na przykład wyłączycie komputer i klikniecie kontynuuj, to ona powinna wznowić pobieranie od miejsca, gdzie zakończyła ostatnim razem, czyli od danego pobieranego segmentu. A więc jeżeli pobieracie pliki rzadko i sporadycznie i nie są one ciężkie, to nie jest Wam potrzebny żaden dodatek, żaden program do tego pobierania. Natomiast jeżeli pobieracie duże pakiety plików, pobieracie często, pobieracie ciężkie te pliki, no to wtedy akcelerator jest niezastąpiony, dlatego że przeglądarka Wam nie da takich możliwości wznawiania, takich możliwości do zapisywania do odpowiednich katalogów danych różnych pobrań, czy sprawdzalności, czy dane łącza działają lub ich aktualizacji i tak dalej, i tak dalej, nawet opóźnienia pobierania tych plików, bo przeglądarka, pamiętajcie, że jak ją włączycie, to ona ssie plik maksymalnym waszym łączem, ale czasami nie chcecie, aby ssała wszystko na maksa, tylko powiedzmy, żeby miała jakiś lejek. No to wtedy musicie właśnie mieć też między innymi ten akcelerator. No dobra, ale jakie są najpopularniejsze? No to dla Was na pewno nie jest zaskoczeniem te, które wymienię, ale pamiętajcie, tych ogólnie programów jest dużo, jest ich cała masa, ale najbardziej popularne to są oczywiście z dawnych czasów i już mało myślę, że osób z niego korzysta, ale jest nadal dobry, czyli FlashGet, ale on nie jest najlepszy, spoko, go... Ja powiem Wam, że nawet go teraz nie ma sensu yy, instalować, ale to jest oczywiście moje zdanie. Potem jest też przecież bardzo popularny też Eaglet, czyli orzeł <laughs> pobierający, też jest bardzo popularny. Na chwilę obecną mimo wszystko dominują praktycznie dwa rodzaje programów do pobierania plików. Jest to Free Download Manager, oczywiście taki jeden z najbardziej znanych i najbardziej się promujących, i drugi, który jest w zasadzie też na topie, to jest Jdownloader. I powiem Wam, że skupimy się w zasadzie na funkcjach tych dwóch najbardziej popularnych programów. Dlaczego? Dlatego, że one mają najwięcej opcji i najwięcej możliwości. One też są najłatwiej integrowalne z waszymi przeglądarkami internetowymi. Download Manager na pewno ma taką zaletę, że on może dane pliki, na przykład pobieracie filmy, to kategoryzować je, że do katalogu filmy, potem, że sam sobie powiedzmy filtruje dane typy plików do danych katalogów i może je automatycznie przypisywać. Niemniej jednak ten program, jeżeli będziecie z niego korzystali, zauważycie, że w wielu różnych przypadkach niekoniecznie będzie chciał pobierać to, co wy byście chcieli. Czasami nie załapie tego e, głównego pliku, no zależy z jakich serwisów oczywiście ściągacie, ale niestety ten program nie łapie wszystkich serwisów, czyli tych serwisów hostingujących dane pliki. Ale program jest całkiem oczywiście spoko, można go zintegrować z przeglądarkami i działa on całkowicie płynnie. Ma bardzo dobrze rozwiązany lejek, gdzie możecie wybierać sobie w łatwy sposób prędkości działania pobierania plików. Natomiast najlepszy, zdecydowanie najlepszy i rozwalający całą konkurencję, zostawiający daleko ją w tyle, moim zdaniem oczywiście, jest Jdownloader. Ale uwaga, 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 bo to jest bardzo ważne. Nie ten, który na powiedzmy dobrych programach macie wymieniony, że go ściągacie, nie jakaś wersja zero coś, tylko wersja dwa. Pamiętajcie, wersji dwa tak sobie od razu nie ściągacie, tylko możecie ją pobrać ze strony tak w najłatwiejszy sposób. Możecie ją pobrać ze strony oficjalnej JDownloadera. Ona na niej wisi, natomiast na tych popularnych polskich serwisach typu zbiorczego, gdzie programy darmowe i płatne są do pobierania, ona często nie występuje. Musicie ją prosto od producenta pobrać, czyli tego samego producenta co Jdownloader zerówkę robi, ileś tam po przecinku cyferek.
Ma na swojej stronie dwa zero i ją właśnie należy pobrać. I powiem Wam, że Jdownloader dwa to jest po prostu inna klasa akceleracji pobierania plików niż pozostałe programy. Oczywiście on tak samo integruje się z przeglądarkami internetowymi, które są najpopularniejsze. Pobieracie dodatek i możecie pobierać od razu z przeglądarki, wysyłać do tego programu pliki do pobierania. Ale to nie jest jego jeszcze największa zaleta. Oczywiście ma w sobie także wbudowane lejki pobierania, czy możecie każdy typ rodzajów plików przypisywać do osobnych katalogów, aczkolwiek byście musieli to robić ręcznie na tak zwanych pakietach plików. W obsłudze ten program jest na pewno łatwy. Dacie radę bardzo łatwo go obsługiwać. On jest oczywiście w pełni spolszczony, wszystko w dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent jest w nim po polsku, niektóre rzeczy są nieprzetłumaczone, ale ten dodatek właśnie Jdownloader dwa ma w sobie najwięcej rozbudowanych opcji. Jeżeli myślicie, że opcji jest dużo Free Download Manager, to jesteście w błędzie. Jak zobaczycie sobie dopiero ten Download, Jdownloader dwa, pamiętajcie dwa, nie mniejsza wersja niż dwa, to wtedy zobaczycie możliwości opcji, potem jeszcze możliwości dogrywania dodatkowych wtyczek, dodatkowych pakietów, które jeszcze poszerzają możliwości tego oprogramowania. No i kolejna bardzo ważna cecha, bardzo ważna, mianowicie ten program obsługuje największą ilość różnych serwisów hostingujących pliki. Możecie do niego dodawać swoje konta, jakie zakładacie w tamtych serwisach i on oczywiście będzie traktował je jako te premium czy fremowe jakieś, na jakich się zarejestrowaliście, jakie dają Wam dodatkowe możliwości, na przykład większego transferu dziennego, czy w ogóle transferu jego szybkości. Jdownloader w zasadzie używam ja od wielu, wielu lat, ale co jakiś czas, tak jak większość pewnie z Was też, no, jakaś nowość się pojawia i sobie próbujecie, czy coś nowego, może fajniejszego się pojawi, chce się odświeżyć jakieś pewne oprogramowania. I powiem Wam, że co jakiś czas sobie sprawdzam właśnie jakieś różne inne programy, ale ten dalej wszystkich ma w szachu. Jdownloader dwa jeszcze, jeszcze jest cały czas na górce i to dużo, dużo przed innymi oprogramowaniami tego typu. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby więcej coś dodać do tego filmu, napiszcie to poniżej w komentarzu. Zobaczcie koniecznie, jeżeli korzystacie z jakichś akceleratorów pobierania plików, ten, o którym ja mówię. Zobaczycie różnicę i jestem pewny, większość z Was by wybrało ostatecznie ten właśnie pakiet i przy nim by zostało. Oczywiście nie oszukujmy się, niektórzy z Was mogą mieć inne potrzeby i inne pakiety będą spełniały y, Wasze potrzeby, na przykład łatwiejsze integracje, na przykład torrentowe czy jakieś inne, aczkolwiek te torrenty to wiecie, uważajcie, a jak nie wiecie, że trzeba uważać, to sobie poczytajcie, lepiej uważać, lepiej. No to możecie wybrać inne programy, ale jeżeli pobieracie po prostu pliki z internetu i szukacie dobrego menadżera pobierania, na pewno wypróbujcie sobie właśnie Jdownloader dwa, pobierany oczywiście bezpośrednio ze strony jego twórcy. I z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!